Witam was, kochani, bardzo serdecznie w drugim odcinku. Dziś robimy niesamowity przepis. Jest to filet z kurczaka w takiej tej panierce. Oczy będziecie mieli takie, ślina wam będzie ciekła, że to takie dobre będzie. I generalnie robię tylko fileta, ale do tego fileta można jak najbardziej ryż, ziemniaki i tam jeszcze suróweczki. To możecie nawet na obiad zrobić. Tylko ja wam pokażę, jak zrobić takiego filecika. Także na początku potrzebujemy oczywiście fileta. Dobra, już. Filecik. Szkoda też czasu tracić, nie? To trzeba szybko po prostu zrobić. Która to kurwa data? 16.10, który dzisiaj jest? O, 2 dni jeszcze, dobrze, że się udało zdążyć, ojejku. Aś ty. Zdecydowanie. I od razu zabieramy się za mycie naszego filecika. Myjemy jak normalnie siebie z rana. Tak dokładnie. Pamiętajcie o każdym szczególe. Odsączę go troszeczkę z wody. Bierzemy sobie naszego filecika. Hop go pyk. Tutaj, jak dobrze wiecie, trzeba wykroić te takie białe, nie wiem jak to się nazywa, wiem, ale wam nie powiem. O nie tym nożem, nie tędy droga, nie tędy droga. Właśnie to jest najgorsze w kurczaku, że trzeba się tego pozbywać, nie? No ale to nic, no takie życie po prostu. Żyje się dalej. To też dokładnie w 100% tak się nie da, bo to jest niemożliwe, ale będziemy się starać jak tylko możemy. Pamiętajcie, że jak nie ma co robić, to tańczymy, tańczymy. Znaczy teraz jest co robić, ale ciągle musi być ten ruch. Ciągle musi być ten ruch. Hop, hop. I zabierajcie się do pracy. Teraz znacznie lepiej będzie się kroić. I nóż będzie ostrzejszy. Generalnie tak, kroimy na kosteczki albo na paseczki, jak kto woli, ale lepiej na paseczki kroić. I to jest najgorsze, nie? To jest podobno na to sposób, a spróbujemy zrobić ten sposób. Tylko nie wiem, czy to zadziała. Chyba z widelcem było, że bierzemy i ciągniemy, no. Ty! Ej! <laughs> To działa, jeju! Ja traciłem tyle czasu, a to działa, nie? I patrzcie, kurcok jak ta lala. No, chciałem to zawsze spróbować, dobrze, że w końcu spróbowałem tego. Też widziałem, że niektórzy w ogóle nie wycinają tego białego. Najwidoczniej można, ale no ja wycinam. I teraz tak, kroimy to sobie na paseczki. Taki paseczek może być. No dobra, to zróbmy jedne paseczki, drugie takie, o, także na pół przekroimy.
Ja na przykład nie lubię, bo jak często z grilla karkówkę jem, są te takie muliste, no to wiem, że to jest też inne mięso, ale to też takie te igiełki, te nie wiem jak to się nazywa w ogóle, mulące i mielić to i no powoli naciąga to na żyganie, które może skończyć się no różnie potem, bólem brzucha, no z reguły żyganie kończy się bólem brzucha, no ale niepotrzebnie byśmy musieli to wyżygać, a to przecież takie dobre. Wsadzę to na razie hop i to odłożymy sobie na razie na bok, a teraz zabierzemy się za jajeczka, bo jajka są tutaj bardzo ważne. Jajka trzeba oddzielić, żółtko od białka. Weźmiemy sobie 3 jajka albo nawet 4. I teraz oddzielamy. To będzie takie ciężkie, ale damy radę. Super. Ojeju, ojeju. Uuu, uuu. Mucha, spierdzielaj mi stąd. No patrzcie, jak wisi jakiś glut. Dobra, pomogę ci. Mam nadzieję, że... O nie. Pękło nam jajko. No odejdziesz, bo nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Dobra, jedno jajko mamy. I uwaga. O, to jest takie, to współpracuje z nami. Ej, czy ogólnie oddzielanie białka od żółtka jest ciężkie dla was? Czy nie? Znaczy ja jeszcze nic nie mówię, bo dopiero drugie, ale generalnie słyszałem, że niektórym sprawia to trudność, także no jestem ciekawy, jak to robicie, ale mi tutaj idzie, patrzcie, hop, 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 właśnie tak, właśnie tak, oho, właśnie tak, oho, właśnie tak, oho, właśnie tak. Puh. O nie, rozwaliło się. Oho, tu będzie ciężkie zadanie, ale żem narobił. Chociaż? Ej, jeszcze nawet łatwiej poszło niż wczoraj, w 2018. Niesamowita praca. Szybko, sprawnie i na temat, to jest właśnie to. To jest to, czym nadrabiamy w kuchni. Swoją taką dokładnością i przede wszystkim precyzją. To jest jeden to jest to samo, ale to nic się nie dzieje. Podejmowanie szybko decyzji, pach, pach, pach i to jest właśnie to. Ja nie wiem, czy tyle białka nam wystarczy. Miejmy nadzieję, że nam wystarczy. I mamy też tutaj żółtko. I teraz będziemy dawali przyprawy. Paprykę słodką, mieloną, przyprawa do kurczaka złocista, czosnek płatki, ale ja je poskrobię, żeby nie były jednak w płatki, tylko żeby były sypkie, fajne, piękne. No i pieprz i sól standardowo. Aha, jeszcze mąka ziemniaczana nam jest potrzebna. Nasze żółtka dajemy, hop, tutaj. Kurwa, bo no, dzisiaj. Ej, kogiel mogiel mi się przypomniał. Dwie łyżeczki mąki ziemniaczanej. Takie o łyżeczki. Raz, dwa. I teraz tak, ten czosnek sobie damy. Nie wiem, czy nam się to uda. U kurde, za dużo, chowaj się z powrotem. Nie wiem, czy nam się to tak uda. Mogłem sypki kupić, ale nie mogłem znaleźć. Ale to nie ma znaczenia. To przecież ja wiem, co robię. Zupełnie to nie ma znaczenia.
Hopsa. Wskakuje. No trochę dużo tego czosnku. Mam nadzieję, że przeżyjemy. Jak nie lubicie czosnku, to nie dodawajcie. Ale paprykę słodką dodajcie, bo to jest ojej, jakie to dobre. Kupiłem tak na oko te przyprawy. No myślę se kurczak, przyprawa do kurczaka złocista, no to wow. Tutaj na oko, tak o, naokoło, na oko. Papryka. Nie żałujemy papryki słodkiej, bo papryka słodka jest naprawdę przesłodka. Dobra, i mieszamy. I nam to ciasto wyjdzie zaraz jakieś. Trzeba więcej jajka dać chyba. Ale to jest lepkie. Trochę to jak paprykarz wygląda. Może spróbujemy mleka trochę dodać. Tak ociupinkę, no a co nam mleko zrobi? Myślę, że tyle wystarczy. Sprawdźmy. Jak to ciężko idzie. Nie wiem, czy powinniście robić ten przepis, ale no <laughs> możecie spróbować. No słuchajcie, no na pewno będzie dobre. O, ale widzicie, od razu nabrało to takiej konsystencji troszeczkę rzadszej. To nas bardzo cieszy i normalnie uśmiech na twarzy będę miał do końca dnia dzisiejszego przez to. Chociaż jeszcze troszeczkę bym dał, tak ociupinkę. O, generalnie ja też jak robię zwykłe kotlety, to mleka zawsze daję do jajka. I chyba za dużo trochę tego mleka, ale mamy pewność, że się to przyklei. Dobra, mamy. Zamoczymy to sobie w tym kurczaku. Dobra, hop, hop, hop. No, będzie to bardzo ciekawe. Ale kochani, zrobimy kurczaka, to zaraz to się będzie działo dopiero, kurwa maść. I teraz lecimy. Fajne! Generalnie... O, wracaj. O, dobre to będzie. Myślę, że to mleko uratowało, bo tak to chyba ciężko by było. No dobra, czyli kurczak już jest. Idę umyć sobie ręce, bo nie chcecie, żebym was dopaćkał tutaj, moi kochani. <laughs> Dobra, bierzemy nasze białeczka. Bierzemy mikser. Chyba to jest mikser, już nie pamiętam, do tej pory się nie nauczyłem. Czy to jest mikser, czy co to jest. Miejmy nadzieję, że to jest moja trafna odpowiedź. Wkładamy tutaj łyżeczkę. Musimy to pyk, pyk. Najlepiej podłączyć to do gniazdka, bo jak nie podłączycie do gniazdka, to nic z tego nie będzie i najprawdopodobniej to nie ruszy. Jak to się tu tym sterowało? Ty, bo to nie działa. A co to tu? Uuu, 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 uuu. Lecimy! Oho! Najlepsze jest to, że wy dalej nie wiecie, o co chodzi w tym. To jest niesamowite tutaj. Musicie czekać do końca, bo tak to się nie dowiecie. Przyspieszymy? Już ładnie to wygląda. Kurwa, poleciało. Patrzcie, jak to ładnie już wygląda. Ale jeszcze trzeba troszeczkę zbić, bo jeszcze nie ma tak zbite fest. I lecimy!
Boję się, że to nie zadziała. Jak coś, to nie jest moja wina. No, no, no! Uhuhuhuhu. Ej, działa! To jest dobry znak. I, kochani, to białeczko, to co widzicie teraz tutaj, to będzie działało jak nasza bułka tarta. Nasza skorupka tak jakby. I teraz tak, bierzemy sobie naszego tutaj filecika, który jest w marynacie. Niesamowite słownictwo, które ja posiadam w tym momencie. Słyszałeś? Właśnie ty się dobrudziłeś, tak? To powinieneś iść tutaj, bo nabrudziłeś nam. Będzie nam potrzebna w tym momencie patelnia. Nóż już możemy schować, bo nam będzie niepotrzebny. Ściereczkę sobie położymy tutaj, elegancko, super, elegancja Francja, kurde. Ej, bardzo bym chciał, a tak bardzo bym chciał, żeby to wyszło, bo mi nic w życiu nie wychodzi. To by mi wyszło, to by było fajnie. <laughs> Dobra, bierzemy, kochani, olej. <coughs> Już jest na pewno rozgrzany. Zmniejszymy sobie na 6. Jeszcze to zamieszam, bo troszeczkę to stało. I dużo tego mamy, fest. Dobra, pierwsze paseczki. Wkładamy, hop. Ej, jaka to będzie dziwna panierka. No dobra, wkładamy. Tylko nie wybuchnie. O, dobra. Jest okej. I lecimy z kolejnym. Generalnie ja tą panierkę zaczerpnąłem od takiej pani w internecie, co też zarąbiste przepisy robi. Co ja robię w kuchni? Ja nigdy takich rzeczy nie robię. Patryk, jesteś niesamowity. Ty przez tego YouTube'a to ty normalnie nauczysz się gotować. Tutaj na środeczek. I na razie wystarczy. I przewrócimy sobie, zobaczymy. No patrzcie, jaka zajebista panierka, no wyszło, wyszło, kochani, Polska górą! Ej, ja się już nie mogę doczekać, jak będę ciasto robił, ale dobra, napiszcie w komentarzu, jakie ciasto mam zrobić, tylko żeby to było jakieś łatwe ciasto na początek, bo jak będzie jakieś ciężkie, no to przecież ja się potracę, ja tego nie zrobię. Jakieś tiramisu, tutaj takie, z tym, z tym, z tym, no to takiego jeszcze nie robimy. I jak nie mamy co robić, no to tańczymy. Jakieś tu hop, tu tak my. Z wami bym zatańczył chętnie, tylko no nie da się. Ale wygląda to bardzo fajnie. No taka fest nietypowa. W życiu nie wpadłbym nigdy na coś takiego. Niesamowite. Pani babcia jest szefem. Ja potrzebuję kompana do gotowania. Do kąpania. Mhm. Ja ci prysnę zaraz. Prysnę. Prysnął ci ktoś kiedyś? Co? Hop. A kurwa! <laughs> Się poważył. Ale to nic, to właśnie jest to, bo kuchnia mnie kocha. Tak, ja to też uwielbiam. Kocham, jak mnie coś takiego upierdoli w rękę i potem nie boli, ale to nic, to nic, bawimy się, cieszymy się tym, co jest. Ja teraz spróbuję, ale nie będę wam mówił ocenki. Ocenkę dopiero przy stole się dowiemy. No.
Dobra, mamy. Szybko to się usmaży i resztę widzimy się przy stole. Ja już tutaj sobie wszystko poukładam. Także widzimy się. Pa, pa! To fajnie wygląda, fajnie, fajnie. Tu jeszcze ziemniaczki, nie mizeria, no i prezentuje się obiad wyśmienicie. Ale nie o obiedzie tutaj, tylko o samych filetach. Generalnie fajne to w dotyku jest, takie mięciutkie strasznie. Co zauważyłem po tamtym teście, że dobrze jakbyście na przykład więcej troszeczkę przypraw dali. Słodkiej papryki, pieprzu, soli, to możecie śmiało jeszcze dać, bo nie ma to takiego smaku, jakiego ja oczekuję, bo ja to uwielbiam, jak jest doprawione. No myślałem, że wystarczy tyle, aczkolwiek i tak jest to dobre, już wam powiem. No, pierwszy raz coś takiego jem, w takiej panierce. <clears throat> Bo kto by pomyślał, że w białku można coś takiego jeść, to tak dobrze smakuje. A też mi się wydaje, że przez białko to mięso jest strasznie takie mięciutkie. Jak się to rozpływa, wow! Sprawdzimy, jak smakuje z moim faworytem, czyli z ketchupem. Wszystko można testować z ketchupem, tak jak to powtarzam, zawsze. Przekrajacie to sobie nawet na trzy części jeszcze. Paseczki też kroicie. Jako przystawka fajna z jakimś sosem. Także Patryk tutaj normalnie daje wam tyle pomysłów, że to jest wow. Jakbym miał oceniać smak, dałbym 10 na 10 z tego względu, że jest to strasznie takie niespotykane. Ja to w ogóle pierwszy raz robię coś takiego. Piszcie w komentarzu, jakie chcecie kolejne pomysły, tylko nie piszcie jakichś naprawdę trudnych, makaron ala taki taki. Ja muszę powoli się wdrażać w to. Ja się powoli wdrożę i zobaczycie, co za kilka sezonów oczywiście będzie. Aczkolwiek od czegoś trzeba zacząć, na czymś trzeba się uczyć. Ale myślę, że poradziłem sobie z tym zadaniem fajnie. 5000 łapek w górę. Lecimy z kolejnym przepisem, tym razem waszym, z komentarzy. Piszcie mnóstwo komentarzy, zostawcie mnóstwo łapeczek. Jak dobijecie 5000, no to będzie wasz przepis. Jak nie, to nie i tyle. Proste, piłka prosta. Podajesz, przyjmujesz. To ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i na razie.